Witam na kanale Agata B od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy sernik na zimno, potrójnie czekoladowy. Zaczniemy od przygotowania spodu ciasteczkowego. Składniki: sto osiemdziesiąt gramów zblendowanych na piasek jasnych herbatników, dziewięćdziesiąt gramów rozpuszczonego masła. Spód ciasteczkowy zrobimy bardzo szybko. Przepis będzie w linku u góry. Przygotowałam wcześniej formę o średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Dno wyłożyłam papierem do pieczenia. Przekładamy masę ciasteczkową, równomiernie rozprowadzamy. Spód ciasteczkowy przygotowany. Ciasteczka dociśnięte. Wkładamy do lodówki na czas przygotowania pierwszej warstwy sernika. Główny składnik to jeden kilogram sera z wiaderka, który podzieliłam na trzy równe części po około trzysta trzydzieści gramów. Ser powinien być w temperaturze pokojowej. Dwie części sera odstawiamy na bok. Przygotujemy pierwszą warstwę, do której potrzebujemy oprócz sera dwieście gramów gorzkiej czekolady sześćdziesięcio siedemdziesięcioprocentowej, osiemdziesiąt gramów cukru pudru, dziesięć gramów, jedna łyżka żelatyny, około pięćdziesiąt mililitrów wody. Żelatynę zalewamy wodą, pozostawiamy do napęcznienia. W tym czasie rozpuścimy czekoladę. Czekoladę można rozpuścić w kąpieli wodnej tradycyjnie lub w kuchence mikrofalowej. Czekolada rozpuszczona jest delikatnie ciepła, dlatego pozostawiamy do stygnięcia. W tym czasie rozpuścimy żelatynę. Żelatyna rozpuszczona nie może być ciepła, więc też chwileczkę poczekamy, żeby ostygła. Wyciągam jeszcze jeden składnik, który powinien być schłodzony. sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej. Ser miksujemy z cukrem pudrem. Do masy serowej dodajemy czekoladę, przez cały czas miksujemy. Dodajemy żelatynę, szybciutko dodajemy śmietankę. Dokładnie przemieszamy od środka, żeby wszystko się połączyło. Na spodzie, żeby nie zostało nam coś jasnego. Wyciągamy spód ciasteczkowy i wykładamy pierwszą warstwę. Robimy to jak najszybciej, bo masa dość szybko gęstnieje. Równomiernie rozprowadzamy.
Wkładamy do lodówki, żeby pierwsza warstwa stężała. W tym czasie będziemy przygotowywać drugą. Składniki do drugiej warstwy. Kolejna porcja sera, około trzysta trzydzieści gramów, sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki, czterdzieści gramów cukru pudru, dziesięć gramów jedna łyżka żelatyny, pięćdziesiąt mililitrów wody, dwieście gramów czekolady mlecznej. Sposób przygotowania jest taki sam jak warstwy pierwszej. Do żelatyny dodajemy wodę, pozostawiamy do napęcznienia, rozpuszczamy czekoladę, rozpuszczamy żelatynę, cukier dodajemy do sera, miksujemy, dodajemy czekoladę, dodajemy żelatynę małym strumyczkiem, żeby nie powstały grudki, dodajemy śmietankę. Wyciągamy z lodówki formę z pierwszą warstwą, wylewamy drugą i wkładamy do lodówki. W tym czasie przygotowujemy następną. Składniki na ostatnią warstwę. Oczywiście ser, dwieście gramów białej czekolady, sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, dziesięć gramów jedna łyżka żelatyny, pięćdziesiąt mililitrów wody. Do tej warstwy nie dodajemy cukru pudru, ponieważ biała czekolada jest bardzo słodka. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi słodsze ciasta, do każdej warstwy może zwiększyć troszeczkę ilość cukru. Żelatynę zalewamy wodą, pozostawiamy do napęcznienia. W tym czasie rozpuszczamy czekoladę. Rozpuszczamy żelatynę. Ser miksujemy, dodajemy czekoladę. Małym strumyczkiem, tak jak zawsze, dodajemy żelatynę, dodajemy śmietankę, wyciągamy ciasto z lodówki, wylewamy ostatnią warstwę. Rozprowadzamy, delikatnie poruszamy i wkładamy do lodówki przynajmniej na kilka godzin, żeby dobrze wszystkie warstwy stężały. Sernik stał całą noc w lodówce, dobrze stężał. Sernik udekoruję polewą czekoladową. Polewę przygotowałam według przepisu, do którego link jest u góry. Polewamy szybko i szybciutko rozprowadzamy, ponieważ sernik jest zimny i polewa będzie bardzo szybko zastygać. Wierzch można udekorować świeżymi owocami, ale teraz nie mamy sezonu na owoce, więc przygotowałam malinę liofilizowaną, którą ułożę na wierzch. Troszkę, żeby ozdobić, udekorować, a troszkę też przełamać smak czekolady owocami. Część pokruszę i posypię po wierzchu.
Wkładamy przynajmniej na pół godzinki do lodówki, żeby czekolada stężała. Czekolada zastygła. Odkroimy brzegi. Tak wygląda ciasto udekorowane. Nie wiem, czy widać warstwy. Ukroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Spróbujemy ukroić większy kawałek. Pokażę, jak wygląda w przekroju. Trzy równe warstwy. Na dole spód ciasteczkowy, warstwa z gorzką czekoladą, warstwa z mleczną czekoladą, warstwa z białą czekoladą, na wierzchu polewa i dekoracja z malin. Przy robieniu tego ciasta można pominąć spód ciasteczkowy i polewę czekoladową z dekoracją. Takie ciasto też robiłam, pokażę zdjęcie. Prezentuje się okazale, na pewno uświetni każdą uroczystość. No to co, próbujemy? Przekrój warstw jeszcze raz na mniejszym kawałku. Mm. Kremowy, czekoladowy. Jak mogłoby być inaczej? Jeżeli chodzi o słodkość, nie potrzeba więcej cukru, ale to kwestia gustu. Każda warstwa ma troszeczkę inny smak. Z gorzką czekoladą jest mocniejsza, z mleczną czekoladą jest delikatniejsza, a z białą czekoladą jest słodsza. Bardzo lubię połączenie smaków słodko-kwaśnych, więc czekolada z serem jest bardzo dobrym połączeniem, ale też dekoracja malinowa, która jest leciutko kwaśna, dodaje smaku. Mm, czekoladowa uczta. Chcę Wam też powiedzieć, że to jest ciasto, które może zastąpić tort. Wystarczy włożyć świeczki i będzie idealne. Spód ciasteczkowy jest kruchy. Mm, świetne. Co ja mówię, świetne, wyśmienite. Smacznego. Z pełną buzią, bo nie mogę się oprzeć. Zapraszam do oglądania kolejnych moich propozycji. Do zobaczenia przy następnym filmiku. Kochanie, chcesz ucztować ze mną?
No pewnie.
To chodź.
Idę.
<laughs> Pyszne, co?
A co to za święto?
To jest święto czekolady. Spróbuj. Jadłeś, ale nie w takiej wersji.
Generalnie to, to samo, co było wtedy, tylko tyle, że malinki.
No nie, bo nie było spodu ciasteczkowego.